Cześć, witam Was w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w MSP. Więc tak. W tym odcinku pójdziemy na zakupy prawdopodobnie, a potem jeszcze do pokoju, ale to dopiero potem. Dobra. Więc najpierw chciałabym pójść do sklepu Diamond i kupić coś stąd, tylko jeszcze nie wiem co, ponieważ chciałabym zrobić sobie chyba plus. To się tak czyta. Tak jestem taka inteligentna. No to jest takie tanie, bardzo fajne. Nie mam żadnych zwierzaków, serio? Do wyboru. Ale tutaj za to mogę robić w ten sposób, że na przykład daję baranka i on się powiększa, ale nie chcę tego robić. A ile kosztuje powiększenie lilonika? 8. Lilonik jest najtańszy. Dziwne. Fajnie było, gdyby... Boże, koty szaleją. Fajnie by było, gdybym mogła... Co chciałam powiedzieć? Powiększyć sobie tego baranka za darmo. Nie mogę się wysłowić. Inteligentna jest. Może sobie zrobimy jakiś film. Boże, koty! Fajnie było, gdyby się koty uspokoiły. Już? Chyba nie. Już. Albo i nie. No dobra, myślę, że już. Idziemy na miasto. I weźmiemy sobie, kupimy jakieś tło, ponieważ chciałabym mieć jakiś film. To jest lotnisko. Noc. A jest dzień, ponieważ chciałabym zrobić film taki. Mam pomysł na robienie tego filmu, tylko nie ma dziennik tak. Teraz widzę. No cóż, może być i dzień, i w noc. Muzykę też tam sobie coś zrobimy dramatyczną. Wezmę. Boże, kotek! Okej, jestem z powrotem. Ktoś napisał na Facebooku. Dobra. A, bo ja wiem, to do filmu. Zaraz wracam. Przed się tymi pytaniami.
Pauza. Dobra, wydaje mi się, że Natalia będzie do mnie pisać dosyć często, bo no. Ale cóż, na razie zostawmy to w spokoju, może nie będzie pisać, chociaż mogłaby napisać. Więc dobra. To bym chciała kupić jakieś coś z miasta, może być coś w nocy, szczerze mówiąc, ale wolałabym dzień. Tak. Film będzie nosił tematykę, który jest... Film jest już zaczęty. Nosi tematykę kiciuś. Nosi tematykę o tym, że dwie siostry poleciały do kuzynki do USA i kuzynka została zaatakowana. Co lotnisko tam robi? Robi to, że córeczki zadzwonią do swojej mamusi i mamusia przyleci tam. I po to było mi lotnisko. No więc dobra. O! Kolejne lotnisko. Chodź, że ona będzie tędy szła do samolotu. To też będzie ok. Mamy już 3 lotniska. Pory roku możemy wstawić. Było lato ogólnie, więc możemy dać lato. No dobra, kupiłam parę tam teł, jeszcze coś tam kupię, może jakiś dom. Co by tu kupić? No nie wiem. Kupiłam to. Gdyby ktoś nie wiedział. Jeszcze to z lotniska. W sumie to ja nie mam pojęcia, co kupić. W ogóle to się nagrywa. Ile minut nagrałem? 5. Dobra, to film zrobię w następnym odcinku. To jest takie przygotowanie do filmu. To tyle wystarczy. Fantastyka? Nie no, fantastykę mam. Pamiętam, że kupiłam.
Troszeczkę w sensie. Boże, Lucjan! Antek, cicho. Filmu się nagrać wam nie da. Chyba zaraz sprawdzę, co tam do mnie napisała. Nastał, myślę, że to już wszystko. Galaktyka! Nie, dobra, wstał, myślę, że to już wszystko dosłownie. Więc tak, idziemy do muzyki jeszcze. Szybciutko kupimy jakieś muzyki dramatyczne. Jezus Maria, co tu się dzieje? To jest genialne. Po prostu. Dramatyczne, to się daje. Powiem szczerze, że powinna być więcej smutnych, ponieważ ja mam tego. To mam. To ma każdy i to też mam. Taka? Myślę, że tak. Rozumiesz, mam. Nie na profil, bo na profilu widzę zakupy, muzyka, coś tam, coś tam. Widać. Już mamy tam złote zrobione?
Jaj. Czyli wydałem, ogólnie to było napisane, że wydałem już 60 tysięcy Star Coins. Dosyć sporo, powiem szczerze. Jak na mnie, chociaż nie, to mało jak na mnie, bo ja dużo wydaję Star Coinsów. I czemu jeszcze tego nie wydałam, to ja nie wiem, Boże, która godzina. Bo ja już muszę kończyć zaraz. <laughs> Dobra, dalej. Muzykę też sobie kupiłam, jest wszystko ok, to już będzie koniec filmiku. To był pierwszy film, chyba że drugi, bo wstawiłam pierwszy odcinek, tylko że on jakby nie był przez nikogo wyświetlany, więc to mogło być tak, że po prostu on się jakoś źle publikował, że nie był widoczny dla was, tylko dla mnie. Może niechcący kliknęłam, że osobiste czy coś, ale to będzie dobrze. No to papa i za 40 mnie sam, za 20 sekund mnie sama rozłączy, więc papa i widzimy się w następnym odcinku.